Witajcie kochani, wracam ponownie z odcinkiem, który zapowiadałem, czyli że będę pokazywał takie grzyby typowo zimowe, albo inaczej, grzyby, które możemy spokojnie zbierać w zimie. Akurat ten gatunek, o którym chcę Wam opowiedzieć i pokazać, to jest uszak bzowy i on rośnie cały rok. Zobaczcie sobie najpierw może, jak wygląda taki teren na uszaki. No nie jest przyjemny, jak sami widzicie, z każdej strony, i z tej, i z tej. Zobaczcie, wszędzie są krzaki. No ale tak wygląda ten teren, w którym będziemy zbierać uszaka. Teraz jedna sprawa. Uszak bzowy, ten nasz europejski, to jest troszkę inny gatunek niż ten oryginalny grzyb mun, bo tamten to jest uszak gęstowłosy, Auricularia nigrans, a nasz to jest Auricularia auricula-judae. Także jak widzicie, to są całkiem inne nazwy oddzielające te gatunki. Dzisiaj mamy takie troszkę niskie temperatury. To jest coś koło zera, ale teraz już w sumie koło południa powinno być troszeczkę na plusie. Co jest fajnego przy uszakach, że jak są takie zmarznięte, to łatwiej je odrywać, w sensie łatwiej. Odchodzą, jak widzicie, w całości. Na jednym miejscu może być całkiem duża ilość, więc jak macie dobre miejsce na uszaki, to spokojnie nazbieracie. Co my możemy z takich uszaków zrobić? Ja Wam powiem, że wszystkie te dania, takie potrawy azjatyckie, jak najbardziej one się nadają, ale też niektórzy robią sałatki w słoikach. Może Wam pokażę taką sałatkę, jak wygląda z uszakiem bzowym. My je teraz oczywiście specjalnie jakoś nie czyścimy, bo my to wyczyścimy w domu. Fajny grzyb, bo wysuszycie go. Jak go już wysuszycie, to wystarczy potem zalać ciepłą wodą i macie świeżego uszaka. Wysycha też dosyć szybko, więc nie ma z nim problemów. Także same przetrzymywanie tych grzybów jest niezwykle proste. Pokażę Wam jeszcze kilka różnych miejsc.
Niektóre mogą być bardzo duże. Te uszaki, jak widzicie na przykładzie mojej dłoni, ten jest akurat średni, ale potrafią być naprawdę takie nieraz tytany. Takie jak te oryginalne grzyby Mun, gdzie właśnie rosną trochę większe te uszy. Przypominają ludzkie ucho. Stąd ta nazwa uszak bzowy, bo też druga rzecz, że rośnie na bzie. Przeważnie. Jak zobaczycie, ma też takie żyłki jak zwykłe ludzkie ucho. Wystarczy przyłożyć i mamy jak ucho. Cieszy mnie, jak ludzie przechodzący obok, tutaj niedaleko jest ścieżka, mówią: o, jeszcze grzyby rosną. Rosną cały czas. Rośnie na wielu drzewach liściastych. Wierzby, olsze, na bukach wiele razy spotykałem. Ale najlepiej rośnie właśnie na bzie. Bzy są dość charakterystyczne, bo jak widzicie, ta kora z nich odłazi i one potem są takie gołe, okorowane. Na pewno spotkacie. Celowo Wam pokazuję z daleka, gdzie zbieram, żebyście mogli zobaczyć, że one rosną naprawdę w różnych miejscach. Same uszaki, jak wyglądają takie na takim zbliżeniu, jak to macie w moich poprzednich filmach, jak wpiszecie ucho bzowe albo uszak bzowy, tam zobaczycie. Zresztą nie tylko u mnie, na wielu kanałach możecie zobaczyć, jak wygląda uszak bzowy albo ucho bzowe. Niemiłosierne krzaki, ale co zrobić, krzaki jak krzaki. Grzyby trzeba zbierać wszędzie. Jeszcze jako ciekawostkę powiem Wam, że jest też uszak bzowy forma biała, o którym mam film chyba z 2017, nie pamiętam, jakiś starszy. Raz trafiłem na niego. Teraz już na niego tam nie trafię w tamtym miejscu, bo tamto miejsce jest zrównane z ziemią. Akurat teraz tam to już jest tylko polana. Ale swego czasu tam było dużo właśnie takich powalonych drzew jak tutaj. Jest szansa, że i w tym miejscu gdzieś kiedyś trafię, bo tutaj ucha bzowego jest bardzo dużo. Ale z tego, co się dowiedziałem, To ponoć właśnie to ucho, forma biała, ona się pojawia bardziej na przedwiośniu niż samą zimą, więc jeszcze ten teren zmonitorujemy w innym czasie, kiedy już będzie bliżej wiosny i wtedy zobaczymy, czy ucho bzowe trafimy. Jak pięknie wyglądają te uszaki na tym bzie, od samego dołu do samej góry. Ładnie słoneczko oświetla, więc fajnie to wygląda. Niektóre pokryte taką kołderką jeszcze śnieżną. I w sumie na każdej gałęzi jest po kilka uszaków. Teraz zbierając te uszaki może Wam się wydawać, że dużo tego nie nazbieraliście, bo powiedzmy jakaś tam ilość jest. Ale one są, pamiętajcie, że one są obkurczone od mrozu, więc dopiero kiedy Wy je wrzucicie w domu do mycia, to zobaczycie, że tego jest przynajmniej dwukrotnie, jak nie trzy razy tyle. Musicie wziąć pod uwagę, że tego będzie dużo po umyciu, na pewno dużo więcej niż teraz. A tutaj chciałem pozdrowić od razu Dawida i Piotra, którzy byli w tym miejscu i znają to miejsce uszakowe. I akurat udało nam się wtedy też nazbierać cały kosz uszaków. Także pozdrowionka dla Was. Tak samo pozdrowienia dla Dagmary. Ciekawe, czy ogląda mój kanał. Jak ogląda, to zadzwoni. Jak nie ogląda, to nie zadzwoni. Akurat Daga, moja koleżanka, jeszcze z czasów podstawówki, to nie wyobraża sobie rosołu bez uszaków. Tak lubi te grzyby. Jak zadzwoni, to trochę dostanie. Jak nie zadzwoni, to nie dostanie. Tak się sprawdza swoich subskrybentów. Tutaj dwa, tam dwa, tu trzy, tu cztery. I powoli nam się koszyczek zapełnia. Na ten moment jeszcze Wam nie będę pokazywał, ile tego jest. Na samym końcu zrobimy jakieś zbliżenie na koszyk i sobie zobaczycie, jak to wygląda. Wow, tutaj mam piękne skupisko tego uszaka. No, niesamowicie to wygląda. Z jednej strony tak jeden nad drugim rozetkowato rosną i obok druga taka kępka. I jeszcze tam powyżej też spójrzcie, jak rosną. I na samym końcu jeden taki wielki. No ale to wyzbieramy tutaj wszystkie te uszaczki. Uszaczki. Uszaki. Bo uszaczek to był troszkę inny gatunek.
Niejadalny. Uszaczek kosmaty, który też Wam pokazywałem. Nazywa się teraz rozszczepka kloszowa. A wtedy był uszaczek kosmaty. Taki malutki na gałęziach topoli. Też znajdziecie w moich filmach. To jest dosyć fajny teren. Taki dosyć trochę podmokły, widać dużo mchu. Tu na pewno powinny być czarki na wiosnę. I nie tylko czarki. My go jeszcze spenetrujemy. Ale dla ciekawostki pokażę Wam coś innego. W takim samym terenie jak tutaj widzicie, możemy znaleźć też ciekawe organizmy. Nie są to co prawda grzyby, ale śluzowce. Myślałem, czy nie zrobić osobnego odcinka ze śluzowcami. Nie jestem specjalistą w tym temacie, nie interesuję się zbytnio tymi śluzowcami. Czasami po prostu je zobaczę i dla Was nagram jakiś film, żeby to pokazać. Ale mam dwa śluzowce, które Wam chciałbym pokazać. Zobaczcie sobie, spotkane w takim samym terenie jak ten. Pierwszy to jest zapletka czołgaczek. Dosyć ciekawie wyglądający. Ma taką dziwną strukturę, taką rurkowatą. Połączone te wszystkie rureczki razem ze sobą. Co niektórym to pewnie już się przypomniała takie prażynki, jak były dawniej. I ten śluzowiec jest na tyle delikatny, że lekkie dotknięcie on się rozsypie. Spotykamy je właśnie na kłodach, pniach. Tego śluzowca akurat znalazłem z Danielem u niego. Pozdrawiam, Daniel. I był zagrzebany na olszy chyba bodajże. A teraz zobaczcie sobie na kolejnego śluzowca, którego Wam chciałem pokazać. Znalazłem go na kawałku kory jakiegoś drzewa iglastego. Spójrzcie, że z daleka nie za bardzo nawet widać, co tam jest. Troszkę bliżej, no to już delikatnie widać, że tam jakieś małe szpileczki z kulkami na końcu są. A jeszcze bliżej to już teraz widać całkiem niezłe kształty. Na dużym zbliżeniu też zobaczycie, że to wygląda jak bombka świąteczna o takim odblaskowym kolorze. Jest to błyszczak, który dokładnie błyszczak nie wiem, bo ja się mówię, nie interesuję śluzowcami. Chciałem Wam to pokazać jako ciekawostkę, że takie organizmy też istnieją. Przejdziemy sobie tutaj, bo tam też mam uszaki. O, panie kochany, ale tutaj tych uszaków jest. Też całkiem niezła ilość, pokaźna. I tak nie nagrywam wszystkiego, co zbieram, bo przecież taki film musiałby trwać ze 6 godzin. Przesadzam może z tymi godzinami, no ale ze 3 godziny trzeba było nagrywać, jak to wszystko muszę przenosić, ten cały sprzęt, ustawiać. Masakra. My zbieramy dalej nasze grzyby mun. Będziemy mieć do czego? Do sajgonek.
Albo troszkę do rosołu. Troszkę, ale sajgonki najlepsze. O, ale uszysko. No konkret. Co jakiś czas mam telefon. <laughs> Najlepiej jak podczas nagrywania. I tutaj pozdrawiam mojego brata z kolegą Krzysztofem, którzy akurat w trakcie nagrywania dzwonili. I tutaj mamy jeszcze takie ładne płomienice zimowe na wierzbie. My je obkroimy. Spójrzcie. Piękne płomienice. Tutaj mamy jeszcze ładną wierzbę, na której też piękne płomienice. Jak widzicie, sporo ich rośnie od dołu do góry. Możecie zobaczyć, że mają ciemne trzony. Dosyć ładnie to wygląda. Tak kaskadowo do góry rosną. To my je teraz weźmiemy i spróbujemy obkosić do koszyka. Są teraz troszkę zmrożone, ale co zrobić? Grzyb niezwykle wytrzymały i rośnie tylko i wyłącznie zimą. Potem na wiosnę, jak się ociepli, to już go nie będzie. Więc jak chcecie spróbować płomienicy zimowej, to teraz. A zaznaczę, że grzyb o niezwykłych właściwościach prozdrowotnych, więc kto chce spróbować, to teraz. Muszę przyznać, że akurat nagrywałem w takim trochę nietypowym miejscu, gdzie w okolicy pełno ludzi chodzi. Czasami się musiałem przemieszczać między różnymi alejkami. Zdziwienie ludzi było niesamowite. Patrzyli na mnie na jakiegoś dziwoląga. Oczywiście wszystkich tych zdziwionych pozdrawiam. Jak widzicie, rosną grzyby. Nic dziwnego. Wracam, kochani, z tych naszych grzybów zimowych. Jak sami widzicie, udało nam się nazbierać pełno tych grzybów zimowych. Żeby nie było mówione, że zbieram je na jesień, to już podczas kalendarzowej zimy. Teraz wszyscy są po świętach pewno tak samo najedzeni jak i ja, zresztą to widać. Muszę to rozchodzić wszystko.
No tutaj, jak widzicie, prawie pełny koszyk uszaka bzowego i trochę płomienic. Oczywiście tych płomienic by było może troszkę więcej, ale nie zbierałem ich zbyt dużo. Ustawiłem się na uszaka. Zimą jest najwięcej wilgoci, dlatego najlepiej się wybrać po długich opadach deszczu, czy tam jakichś roztopach na tego uszaka bzowego. Na końcu filmu będzie jeszcze karta z uchem bzowym, forma biała. Jako ciekawostka możecie sobie zobaczyć tamten film. Jeden ze starszych filmów. Jeżeli chcecie dostawać powiadomienia, że coś znowu nagrałem i wstawiłem, to zasubskrybujcie kanał, naciśnijcie dzwoneczek. Ja będę kończył. Do usłyszenia. Cześć, pa.